Hejka kochani, dzisiaj nagrywam długo wyczekiwany przez Was filmik. Jest to rozciąganie do szpagatów na prawą i lewą stronę, bo naprawdę dużo dostałam wiadomości na YouTubie, Instagramie, TikToku nawet, że mnie rozpoznajecie z YouTube'a i pisaliście mi na TikToku, czy nagram na przykład rozciąganie, bo bardzo chcecie się rozciągać. I jak widać, to chcecie zrobić ze mną rozciąganie, a nie z innymi YouTuberami, więc zapraszam Was na moje rozciąganie. A więc takie rozciąganie, do którego ja się zawsze przygotowywuję, to biorę sobie matę i po prostu kostkę na podwyższenie, a jeśli nie jesteście na tyle rozciągnięci, to kostka Wam będzie niepotrzebna albo potrzebna do podtrzymywania się, to już sami zobaczycie dalej. Więc ja zawsze sobie zaczynam rozgrzewkę od rozgrzania nóg, czyli po prostu od zwykłych skłonów, więc sobie robię skłon naturalny, zwykły, do lewej nogi najpierw. I pamiętajcie, żeby nie podnosić tutaj biodra, tak? Bo to jest złe. Trzeba trzymać tu biodro i teraz ciągniemy brzuchem, a nie głową. I tak trzymamy sobie chwilkę. Ok. Do środka i znowu ciągniemy najpierw brzuch, później głowa. I pamiętajcie, palce u stóp nie idą do ziemi, tylko staramy odkręcać. Staramy się odkręcać palce. Ok. I na prawą. Ja mam na prawą nogę kontuzję, więc będzie wszystko wyglądać gorzej, ale ciągniemy pępek do nogi. No i chwilę trzymamy. Powinniście czuć rozciąganie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz skłon tak samo do złączonych nóg. Ja znowu nie mogę, więc muszę sobie lekko ugiąć nogę, ale wy trzymacie prosto. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. Więc ja zaczynam sobie szpagat na lewą nogę, bo po prostu jest mi łatwiej, bo na prawą nogę mam gorszy i kontuzję, więc pokazujemy najpierw na lewą. Więc tak, dajemy sobie nogę, tutaj musi być kąt dziewięćdziesiąt stopni, nie może być ta noga za bardzo tak ugięta, ani zbytnio tutaj. Ona musi być ugięta na, tutaj musimy mieć prosto wszystko. Palce, y, stopa idzie na palce z tyłu i pogłębiamy teraz, żeby nasze biodra szły jak najniżej do ziemi. I staramy się ciągnąć je. Nie trzymamy, tylko się tak lekko huśtamy, że tak powiem.
I powinniście czuć bardziej rozciąganie. Ja może się obrócę, będzie Wam lepiej wszystko widać. Ok, jeszcze chwilę. Ok, łapiemy się za biodra rękami i próbujemy utrzymać i dociskać znowu biodra w dół. I lekko możemy się wygiąć, że nie było do skłonu. I tu powinniście czuć dociąganie. Ok, ręce na ziemię i staramy się lekko wygiąć. Nie mówię, że mocno, tyle ile damy radę. Ok, kładziemy kolano, palce dajemy na, na obciągniętą stopę i teraz robimy dokładnie to samo, czyli staramy się balans, balans, <laughs> tak, huśtać ciałem, że tak powiem. Ok, i dokładnie to samo. Puszczamy ręce, dajemy na biodra i znowu dociskamy biodra do przodu. Tu powinniście czuć dociąganie. Ok, i kładziemy ręce i znowu do tyłu lekko się wyginamy. Ok, i teraz robimy taki jakby skłon, że przechodzimy sobie na łokcie. I znowu huśtamy się delikatnie ciałem. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przechodzimy teraz, uginamy tylną nogę, prostą, przednią prostujemy i się przytulamy do nogi. Ok, ja się teraz obrócę, może Wam będzie lepiej teraz widać. Tam jesteśmy na kolanie, tam prostujemy i obciągniętą mamy stopę. I znowu tam jest kąt dziewięćdziesiąt stopni, nie żaden tu, ani tu. I trzymamy chwilę, niech się rozciąga. Teraz fleksujemy przednią stopę i tak mocno, aż będziecie czuć, że Wam się tu wszystko rozciąga.
Ok. Dajemy sobie ręce po dwóch stronach. I teraz znowu uginamy przednią, prostujemy i z fleksem. Tak zrobimy sobie jeszcze trzy razy. Raz, dwa, trzy. Ok. Prostujemy obie nogi. I teraz dajemy napięte przednią nogę na palce tylną. I tak na zmianę. Ok. I tu znowu powinno Wam się wszystko dociągać, cała noga tutaj. Jeszcze chwilkę. Pamiętajcie, że to jest takie moje rozciąganie. Jakby każdy może się rozciągać inaczej, jak komu lepiej i jak kto potrafi. Ok. I teraz robimy, uginamy nogę, prostujemy i na fleksa. Uginamy, prostujemy. Uginamy, prostujemy. Uginamy, prostujemy. Jeszcze dwa razy. Raz i dwa. I trzymamy chwilkę. Noga, stopa cały czas jest na fleksie, czyli napięcie zostaje. Ok. I znowu uginamy i chwilkę teraz trzymamy. Niech się znowu podociąga. I już powoli będziemy się rozjeżdżać do szpagatu. I tylną nogę sobie dajcie na stopy na razie. Ok, teraz kładziemy kolano, stopę i staramy się rozjeżdżać już do szpagatu. Przednia noga po prostu się przesuwa. I tyle, ile damy radę. I teraz po prostu osoby, które mają szpagat większy, podkładają sobie coś pod stopę i trzymają na podwyższeniu. A osoby, które mają mniejszy szpagat, cały czas trzymam, a ja będę mówić, mogą sobie zabrać dwie kostki i się tu podtrzymywać. Kostki jakieś, jak nie macie kostek, mogą być jakieś pudełka, coś takiego. Ok. A ja sobie trzymam na podwyższeniu i trzymamy. Pamiętajcie, żeby nie odkręcać biodra. Cały czas trzymacie, ja Wam pokazuję, o co chodzi.
Nie odkręcamy biodra tutaj, bo to nie jest szpagat poprzeczny, tylko zakręcamy. I jeśli Wam jest ciężko tak trzymać to biodro, bo to nie jest łatwe, teraz ja mam szpagat na lewą, więc lewa ręka idzie do tyłu, prawa do przodu i teraz odpychamy się i trzymamy. Ciągniemy w przeciwną stronę niż nas ciągnie ciało. I trzymamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, puszczamy i przytulamy się do przedniej nogi. Oczywiście tyle, ile damy radę. I pamiętajcie, że zawsze przyciągamy, przytulamy się do nogi brzuchem, a nie głową, bo wiadomo, że ja mogę zrobić tak i głową przytulam się, a brzuchem nic, czyli rozciąganie nic tak naprawdę. Więc najpierw pępek z brzuchem, a później głowa. Ok, i odginamy się do tyłu teraz. Dajemy sobie ręce po obu stronach i lekko do tyłu. Ok, możemy sobie ugiąć tylną nogę. Dobra. I znowu do przodu po wygięciu. Ok. I teraz powolutku zdejmujemy nogę ze szpagatu. Powolutku. I rozluźniamy nogi. Możemy sobie tak potrzepać, pomachać, jak Wam jest łatwiej rozluźnić nogi. Ok. I teraz robimy sobie na drugą stronę. Osobiście to jest moja gorsza strona. Więc zaczynamy, robimy dokładnie to samo. Wiadomo, że nie zrobimy dokładnie tego samego, ale staramy się zrobić dokładnie to samo, czyli stopa, stopa przednia normalnie, kolano kąt dziewięćdziesiąt stopni, tylna stopa idzie na stopę, na palce i huśtamy się. I cały czas huśtamy biodro w dół. To wtedy nam po prostu bardziej dociska, że tak powiem, bo jak siedzimy tak, tak naprawdę nic nie daje. A tak to cały czas pogłębiamy nasz zakres, jaki mamy.
Ok, jeszcze chwilkę. Ręce możecie sobie dać tu po obu dwóch stronach, po jednej, mi jest łatwiej oczywiście po jednej. Ok, i teraz najtrudniejsze, czyli ręce idą na biodra, dociskamy w dół. Osobiście bardzo tu ciągnie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce dajemy bardziej do tyłu i się wyginamy lekko. Ok, do przodu. Kładziemy kolano, palce i dalej biodra w dół. Trzymamy, dociskamy. Ok, i znowu robimy tak jakby skłon, czyli przechodzimy sobie na łokcie i trzymamy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie, wiecie, o co chodzi. I chwilkę trzymamy. Ok, podnosimy się i prostujemy przednią nogę. I przytulamy się znowu, pępek idzie pierwszy. I mnie, że to jest ta moja gorsza strona i z kontuzją, to już zaczyna ciągnąć tu wszystko. Ale trzymamy, ile damy radę. Palce obciągamy. Zadzieramy stopę przednią i trzymamy. Z zadartą stopą powinno Was bardziej tu wszystko ciągnąć. Nie wiem, czy czujecie różnicę. Ok, teraz prostujemy, znaczy uginamy <laughs> przednią nogę, tylną prostujemy i na zmianę. Robimy dokładnie to na zmianę. I na razie y, mamy nogę obciągniętą przednią stopę. I chwilkę. Jeszcze trzy razy. Raz, dwa, trzy. I to samo trzy razy z fleksem. Raz, dwa, trzy. I jeszcze chwilkę trzymamy. Ok. Uginamy przednią nogę i chwilkę trzymamy tu dociągnięcie.
Trzymamy, trzymamy. Ok, i prostujemy obydwie nogi. I znowu, jak przednia noga idzie na piętę, tamta zostaje. I teraz na zmianę. Tamta idzie na stopę, ta zostaje. I tak na zmianę huśtamy nogi. I to też Was powinno rozciągać. Tak, jeszcze chwilkę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I prostujemy, yy, prostujemy tylną nogę i robimy to samo, czyli hop, prostujemy przednią, tylną, przednią i tu jest na flexie przednia, tylna. Trzy, dwa, jeden. Ok, i szykujemy się, bo zaraz będziemy się rozjeżdżać do szpagatu, więc jeszcze chwilkę trzymamy sobie tutaj dociąganie. Pamiętajcie, jak Wam noga się odsunie i nie ma dziewięćdziesiąt stopni, to jest źle, musi być tutaj. I trzymamy. Można sobie bioderko docisnąć rękami. I pamiętajcie, że jak chcecie w czymś dłużej zostać, po prostu możecie sobie zastopować filmik albo powtórzyć później jeszcze raz ćwiczenia. Ok, i się rozjeżdżamy do szpagatu, czyli przednia noga po prostu się rozjeżdża powoli. Łatwiej jest oczywiście bez maty, bo się bardziej rozsuwa stopa. Ok, i trzymamy. Ile damy radę, nic na siłę. Ja się znowu teraz do Was obrócę. Idę bez maty, bo się nie mam słychać. Ok, i to, że tu jest moja noga z kontuzją i gorsza, nie dam sobie kostki. I znowu, widzicie, jak się biodro odkręca? Prawą rękę daję do tyłu, bo mam prawą nogę z przodu. Tu i się odpycham. I trzymamy chwilę. A osoby, które mają większe zakresy, mogą sobie dać kostkę pod nogę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, robimy skłon do nogi. Pamiętajcie, powolutku wszystko. Staram się zakręcać to biodro jak najbardziej. I trzymamy. Mnie strasznie ciągnie. Nie wiem jak Was, możecie pisać później odczucia po treningu. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i do tyłu. Delikatnie, nic na siłę znowu. Pamiętajcie, żeby się nie odchylać tu, tylko do tyłu.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I skłon. Po każdym ugięciu skłon sobie zawsze róbcie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Potrzymamy sobie jeszcze chwilkę. Ok. I powoli będziemy schodzić ze szpagatu. Dobra, i powolutku. Ok. I rozluźniamy nogi. Jeśli Was coś ciągnie, uginamy, prostujemy. I teraz pokażę Wam jeszcze jedno rozciąganie do tego szpagatu. Kładziemy się na plecach. Prawą nogę sobie zostawiamy i na razie przyciągamy ugiętą lewą do ciała. I najpierw na bok możemy sobie i na siebie. Znowu na bok, dociągamy mocno i na siebie. Ok, teraz ciągniemy prostą nogę i ile damy radę? Damy radę tyle, ciągniemy tyle. I na razie w bok. I trzymamy, ile damy radę. Pięć, cztery, trzy, pamiętajcie mieć proste kolana. Dwa, jeden. I teraz noga nie idzie w bok, tylko bardziej na siebie. To jest trudniejsza już wersja, ale w miarę trzymamy. Jeśli nie, dociąg- nie dosięgacie do swojej nogi, to starajcie się złapać niżej. Ja zawsze nawet łapię się niestety. I dociągamy. Nogę ciągniemy na klatkę piersiową teraz, nie do boku. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. I na drugą nogę to samo, czyli najpierw ugiętą dociągamy na bok i na siebie. Na bok, na siebie. Trzymamy chwilkę. Ok. I prostujemy nogę. Oczywiście ja mam kontuzję, więc nie mogę przesadzać, ale dociągamy już mocno na bok najpierw. Ile damy radę? Tylko też nie przesadzajmy, że na bok, czyli tam, co nie? Do siebie, ale na bok. Ok, trzymamy pięć, cztery, Trzy, dwa, jeden. I przyciągam teraz nogę na siebie, czyli tu będzie mocno ciągnąć i przyciągamy. To jest moje maks teraz z tą kontuzją. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I luzujemy nogi do kuleczki. Ok. Możemy się pokołysać trochę. Teraz luz totalny, żeby nogi odetchnęły trochę. Ok. I to jest moje rozciąganie. Oczywiście to trwa troszeczkę dłużej, ale myślę, że dacie sobie radę po prostu zatrzymać filmik, żebym ja nie musiała to tak Wam przynudzać. Więc jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i piszcie w komentarzu oczywiście, co byście chcieli w następnym odcinku, bo też dostaję różne propozycje, typu, żeby pokazać na przykład, co z tym kolczykiem moim heliksem, dużo osób pyta, żebym dokładniej opowiedziała, albo jak stać na rękach też chcecie, albo poprzeczny szpagat. Jest dużo propozycji, ale to wiadomo od pojedynczych osób, że każdy czegoś innego chce, więc możecie pisać, żebym była na pewno pewna, czego chcecie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pa!